W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Grow a Garden i w tym odcinku pokażę wam, jak się tradować i pokażę wam, co zostanie potem jeszcze dodane w tym update'cie, bo aktualnie mamy dodane trade'y, ale nie mamy jeszcze naszego cooking update'u, bo albo wiecie, albo nie, będzie dodany cooking update, czyli ogólnie gotujący update, będziemy mogli sobie gotować i za to dostawać różne nagrody i pokażę wam, jakie tam będą nagrody, co można z tego dostać. No jeżeli chcecie to zobaczyć, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subika na tym kanale i lecimy już z pokazywaniem. Dobra, więc na początku pokażę wam, co zostanie dodane, a potem pokażę wam, jak się tradować w Grow a Garden, bo już się da. Więc pierwszą rzeczą, która zostanie dodana, to będzie nowy sprinkler. Nowy sprinkler, który się nazywa Grandmaster Sprinkler i wygląda oto tak. I będzie dawał ogromne zwiększenie rośnięcia do roślin i szansę na mutację. Na większego owoca i będzie też boostował waszego peta, czyli będzie po prostu wasz pet do, dostawał boost jakiś, jeszcze nie wiemy jaki. I on będzie wytrzymywał dziesięć minut. Dobra, kolejna rzecz to dwie nowe roślinki, które będą. I jak widzicie, mamy Twisted. Jeżeli chcecie mieć najlepsze pety w grze, to na naszym Discordzie wchodzicie sobie na kanał Giveaway Gag i tutaj prawie codziennie macie giveaway na najlepsze pety, jakie są w grze. Link macie oczywiście w opisie, wbijajcie w linka, bo tutaj też możecie się tradować i oczywiście wygrywać najlepsze pety, jakie są w grze. A szanse są bardzo duże. Tangle Seed i mamy też Vein Petal Seed. Jak widzicie, aktualnie one kosztują robuxów, ale nie będą tyle kosztowały, bo zapewne będą dodane tutaj w tym seed shopie i będzie je można kupić po prostu tutaj na samym dole. Aktualnie ich jeszcze nie ma, więc yy, cena jest dana większa, ale potem będzie pewnie dziewięćset robuxów kosztowało i, i tyle. I jak widzicie, jedna roślinka będzie wyglądała tak i druga roślinka będzie wyglądała oto tak. Ten jeden to taki dziwny, dziwny trochę, te kulki takie z kolcami. Zobaczymy, czy to będzie dużo warte. Fajnie było, jakby było dużo warte, jakby była kolejna nowa roślinka, najlepsza jak Elder Strawberry. Tak, to jest Elder Strawberry z tego, co pamiętam. Tak, Elder Strawberry. I fajnie by było, jakby była kolejna tam dodana po prostu. I zaraz wam pokażę, jak będzie wyglądał najprawdopodobniej Cooking Station, czyli to, co będzie tutaj po środku po prostu, bo to zostanie usunięty ten nasz Corrupted Update i dostaniemy tutaj jakby nowe rzeczy, czyli będziemy mieli garnek, będziemy mieli różne rzeczy, ale to zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało, a teraz wam pokażę, co będzie można uzyskać w ogóle z gotowania. Bo po co nam gotowanie, jak nie możemy nic z tego dostać? Więc tak, pierwsza rzecz, jak widzicie teraz już na ekranie, możemy dostać pięćset sheklesów albo Mutation Spray Burn. Mamy Fork Fence, czyli po prostu płot z widelcy, Watering Cany, Food Crate, czyli jakieś po prostu jedzenie, Reclaimer, Zen Seed Pack? Ej, czyli Zen Seed Pack jeszcze zostaje przez chwilę. Jakaś nowa roślinka, Advanced Sprinkler, e, dwa Small Toye, Gourmet Egg, Mutation Spray, Honey Glazed, więc takie spoko. Dobra, i kolejna lista. Taki cart, czyli po prostu kolejna ozdoba, no, kolejny kosmetyk, kolejne seed packi, Medium Toy, nowy pecik, nowa myszka, Food Crate, e, dwa, dwa Mutation Spray Fried, jakaś nowa roślinka Taco Fern i oczywiście znowu te jajka, razy trzy, cztery Zen Seed Packi i Shard tutaj spalony po prostu, bardziej wysmażony. I tak, i mamy nowego najlepszego peta, którego będzie można wydropić. On będzie najprawdopodobniej za pół procenta, I on daje, tak, właśnie widzicie teraz na ekranie, co pięćdziesiąt, co sześćdziesiąt minut zwiększa losowego peta wiek o jeden. I jego abilitki nie mogą być e, mimicked, czyli nie możemy użyć mimika do niego. I odświeżone, czyli tak naprawdę czas, czasu mu nie możemy zmieniać i mimik też nie może się w niego zamienić. No niestety, no ale zawsze mamy co godzinę plus jeden level do peta, więc jest spoko. I tak oto będą wyglądały nagrody z jajka najprawdopodobniej nowego. Mamy tu jakieś bunny, mamy tutaj pancake mall, ej, śmieszne, śmieszne, te pety ładne nawet są. Sushi bear, spaghetti slot, slav i mamy jeszcze French fry ferret. I one, no to jest ten pet najlepszy, który już wam mówiłem zresztą. I Cooking Station najprawdopodobniej będzie wyglądał tak, czyli po prostu nasze miejsce do gotowania. Jak widzicie, tutaj mamy jakiś garnek, najprawdopodobniej, to nie jest pewne, ale najprawdopodobniej to będzie coś takiego. Jak widzicie, tutaj mamy jakieś dodatki tutaj na tej liście i tutaj mamy naszego bera, w którym możemy odebrać te nagrody. I dobra, jak się teraz tradować? Więc tak, w międzyczasie w nocy dostaliśmy update, albo rano, nawet nie wiem o której, dostaliśmy update z nowymi trade'ami. Trade'y niestety mnie trochę zawiodły, ale i tak wam pokażę, jak one będą wyglądały i co one, w sensie jak one wyglądają i co będą dawały i co, co dają aktualnie. Dobra, jeżeli zawsze chcieliście mieć najlepsze pety w grze, to na stronie Bloxboom możecie je kupić. Jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo petów, wszystkie najlepsze pety w grze i z moim kodem F M A K J U macie dziesięć procent zniżki na wszystkie rzeczy. Albo jeżeli ciężko wam jest napisać F M A K J U, to napiszcie F M A K. F M A K też działa i też macie dziesięć procent zniżki. Teraz zostało już tylko dodać bota do znajomych, wbić do niego i odebrać od niego swoje zakupy. Więc żeby odblokować trade'y, niestety musimy kupić tiketa. I jeżeli kupimy tiketa tutaj w sklepie, to o, nie wiem, ile on kosztuje jeszcze tutaj pieniędzy, ale możemy go kupić za dziewiętnaście robuxów, kupmy go sobie. O, wygląda on oto tak. Trading ticket i wygląda tak. Jest taki śmieszny i musimy mieć tego ticketa, żeby zrobić trade'a. Nadal, już wam zresztą pokazuję, nadal możemy tradować nasze pety pojedynczo, czyli... A i mamy też nową zakładkę tutaj z jedzeniem, ale nadal możemy tradować nasze pety pojedynczo. Dajmy tego turtla temu oto tutaj ziomkowi, patrzcie. Nadal możemy zgiftować, jeżeli przytrzymamy E. Ale równie dobrze możemy wziąć ticket trade'a, trading ticket, wysłać mu trade'a i patrzcie, send trade request, wysłałem i patrzcie, teraz tutaj mamy naszą ofertę i ofertę jego. Klikamy sobie dodaj i co ja bym mu chciał tutaj dać. Możemy niestety dać tylko pety i nasze warzywa, więc jak widzicie, właśnie dlatego się zawiodłem. W sumie, no po prostu dlatego się zawiodłem, bo możemy tradować tylko rzeczy, które no wcześniej się dało tradować. Pop, e, you can give more pets e, to this user because... Co? Aha, okej, czyli ma max e, inventory, aha, zdeclinował, no ale w każdym bądź razie na górze jeszcze macie pokazaną walutę, ile wasz trade jest warty, więc macie na górze też i, i, i tak, macie pokazaną tą walutę, ale też słabe jest, że jak ktoś zdeclinuje, to traci się tiketa. Zobaczymy, co ile te tikety będą w sklepie, ale Yy, mi się średnio podoba, że to jest w ogóle zrobione po ticketach, że trzeba mieć tickety. Yy, bo jest to takie, no, no nie wiem, trzeba znowu farmić te tikety, trzeba być cały czas w stoku czekać i dobra, wyślemy trade'a tej Alicji, Alicji, e, zobaczymy, czy ona zaakceptuje mojego trade'ika. Dobra, wysłałem jej trade'a, czy ona zaakceptuje tego trade'a? Oby zaakceptowała i oby nie zdeklinowała, bo jak zdeklinuje, to stracę, tracę tiketa, tylko muszę otworzyć tego trade'a, jeżeli go nie zaakceptuje, to nie stracę. O, patrzcie, i możemy teraz sobie tutaj dać owocki jakieś. Ja mam, a nie, dobra, to nie, to nie, to nie, to nie. Ja bym jej dał Candy Blossom, żeby nie wyszła zaraz, to jest to. You can't add fa- a, fa- okej, trzeba odfavoritować i jak widzicie, tu mamy Candy Blossoma. Czemu nie jest, ile on jest warty? O, dziewięć przecinek sześć miliona, mało trochę. Czy tu mamy coś za trylion? O, dwa i osiem tryliona. Tutaj się, jak widzicie, waluta zmienia. E, ile daliśmy i ile jest nasz trade warty. Jeżeli dodamy peta, zobaczymy, czy jeżeli dodamy peta, to czy też się waluta zmienia. Nie, tutaj się nie zmienia, może dlatego, że dodałem za duże, za dużo po prostu pieniędzy. Tak, czyli on jest warty tyle, ile w sklepie można go kupić, yy, sprzedać. Za tyle, ile w sklepie go można sprzedać chyba. Tak mi się wydaje w każdym razie. O, możemy add shekels? Możemy tu jeszcze dodać pieniądze. Dajmy jeden, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, o i tutaj się dodają też shekels. Ej, dobra, giga spoko jest, że możemy się tradować sheklesami. Dobra, to jest spoko, ale niestety nie możemy się tradować seedami, nie możemy się tradować jajkami, więc to jest niefajne. Ale możemy się tradować normalnie pieniędzmi. Wreszcie jest coś fajnego dodane, że możemy tradować się pieniędzmi. To jest coś giga fajnego, bo wcześniej się po prostu nie dało. Jeszcze ja jak to nagrywam, nie mam tego update'u. Tikety już mamy w grze i trade'y też mamy w grze. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym, że trzeba to zrobić za tikety, że trzeba jakby używać tiketów do tego, żeby się tradować. Czy uważacie, że to jest spoko, czy nie? Moim zdaniem to jest średnie, no bo będzie trzeba w tym stoku farmić i czekać na te tikety, chyba że one będą cały czas w stoku. Jak będą cały czas w stoku, to będzie fajnie, a czy one już są w grze i nie ma ich cały czas w stoku. Może zwiększą po prostu szanse na te tikety, ale aktualnie jak wejdziemy sobie w Gear Shopa, to raczej ich nie będzie. I oczywiście, że ich nie ma, więc będą po prostu pewnie rzadkie. Napiszcie, co o tym sądzicie. Jeżeli się dowiedzieliście czegoś nowego, pamiętajcie o łapce w górze i subiku. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!